Przygotowanie do każdej godziny. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę siódmą. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełniła tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całą siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. I wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. Siódma godzina, od godziny dwudziestej trzeciej do dwudziestej czwartej. Trzecia godzina konania w ogrodzie Getsemani. Mój słodki Jezu, moje serce nie może już dłużej wytrzymać, gdy patrzę na Ciebie i widzę, że nieustannie konasz. Krew spływa strugami z całego Twojego ciała i to w takiej obfitości, że nie będąc w stanie już dłużej ustać na nogach, upadasz w kałużę krwi. O miłości moja, serce mi pęka, gdy widzę Cię tak słabego i wyczerpanego.
Twoja uwielbiona twarz i Twoje twórcze ręce leżą na ziemi i są zalane krwią. Wydaje się, że w zamian za morza niegodziwości, jakie stworzenia Ci wysyłają, Ty chcesz przelać morza krwi, aby w niej zatopić ich grzechy i tą krwią dać każdemu zaświadczenie Twojego przebaczenia. Ale och, mój Jezu, wstań! To, co cierpisz, jest zbyt wielkie. Niech to już wystarczy dla Twojej miłości. I gdy się wydaje, że mój ukochany Jezus umiera w swojej własnej krwi, miłość daje mu nowe życie. Widzę, że się z trudem porusza. Podnosi się pokryty krwią i brudem i wydaje się, że chce iść, ale nie mając siły, z trudem się wlecze. Moje słodkie życie, pozwól mi wziąć Cię w swoje ramiona. Czy idziesz może do swoich drogich uczniów? Ale jakaż jest boleść Twojego ukochanego serca, gdy widzisz ich ponownie śpiących. Drżącym i słabym głosem wołasz do nich. Dzieci moje, nie śpijcie, zbliża się godzina. Czyż nie widzicie, do jakiego stanu wyczerpania się doprowadziłem? Och, pomóżcie mi, nie upuszczajcie mnie w tych wyjątkowych chwilach. Chwiejesz się i niemal tuż przy nich upadasz, gdy Jan wyciąga ramiona, żeby cię podtrzymać. Jesteś tak zmieniony, że gdyby nie łagodność i słodycz twojego głosu, nie rozpoznaliby ciebie. Potem zalecasz im czuwanie i modlitwę i powracasz do ogrodu, ale z drugą raną w swoim sercu. W tej ranie widzę, moja dobroci, wszystkie grzechy tych dusz, które pomimo, że widzą Twoją łaskawość ukazaną w darach, w pocałunkach i w pieszczotach, zapominają o Twojej miłości i o Twoich darach i stają się senne i ospałe podczas nocy próby, tracąc w ten sposób ducha nieustannej modlitwy i czujności. Jezu mój, prawdą jest, że po ujrzeniu Ciebie i skosztowaniu Twoich darów, gdy dusza zostaje ich pozbawiona, potrzeba jej ogromnej siły, aby wytrwać. Tylko cud może sprawić, że dusze te przetrwają próbę.
Dlatego też, współczując Ci z powodu tych dusz, których niedbałość, lekkomyślność i zniewagi są najbardziej gorzkie dla Twojego serca, proszę Cię, że gdyby miały uczynić choćby jeden krok, który mógłby w najmniejszym stopniu sprawić Ci przykrość, otocz je tak wielką łaską, żeby powstrzymać je przed utratą ducha nieustannej modlitwy. Mój słodki Jezu, gdy powracasz do ogrodu, wydaje się, że już więcej nie możesz wytrzymać. Wznosisz ku niebu swoje oblicze pokryte krwią i ziemią i powtarzasz po raz trzeci: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Ojcze Święty, pomóż mi, potrzebuję pocieszenia. Prawdą jest, że z powodu grzechów, które na mnie spoczywają, budzę obrzydzenie i wstręt. Jestem ostatnim spośród ludzi wobec Twojego nieskończonego majestatu. Twoja sprawiedliwość jest na mnie oburzona, ale spójrz na mnie, o Ojcze, jestem nadal Twoim synem, który stanowi z Tobą jedno. Och, pomóż, miej litość, o Ojcze, nie pozostawiaj mnie bez pocieszenia. Potem wydaje mi się, że słyszę Cię, moja słodka dobroci, jak wzywasz kochaną mamę. Ukochana mamo, przytul mnie w swoich ramionach, tak jak mnie tuliłaś, gdy byłem dzieckiem. Daj mi tego mleka, które ssałem od Ciebie, aby mnie pokrzepić i osłodzić gorycz mojego konania. Daj mi swoje serce, które było całą moją radością. Moja mamo, Magdaleno, kochani apostołowie, wy wszyscy, którzy mnie kochacie, pomóżcie mi, pocieszcie mnie. Nie pozostawiajcie mnie samego w tych wyjątkowych chwilach. Stwórzcie wszyscy wokół mnie koronę, dajcie mi na pocieszenie waszą obecność i waszą miłość. Jezu, miłości moja, któż mógłby wytrzymać, widząc Cię w takim skrajnym stanie? Któż mógłby mieć tak twarde serce i nie poczuć silnego żaru, widząc Cię zatopionego we krwi? Któż nie wyleje potoku gorzkich łez, słysząc Twój zbolały głos, który poszukuje pomocy i pocieszenia?
Jezu mój, podnieś się na duchu. Widzę już, że Ojciec posyła Ci na pocieszenie i wsparcie anioła, aby wyciągnąć Cię z tego stanu agonii i oddać Cię w ręce Żydów. I podczas gdy Ty będziesz z aniołem, ja obejdę wokół niebo i ziemię. Ty mi pozwolisz wziąć tę krew przez Ciebie przelaną, abym mogła ją zanieść wszystkim ludziom jako rękojmę zbawienia dla każdego i przynieść Ci w zamian na pocieszenie ich uczucia, uderzenia serc, myśli, kroki i czyny. Moja niebieska Mamo, przychodzę do Ciebie, abyśmy razem udały się do wszystkich dusz i dały im krew Jezusa. Ukochana Mamo, Jezus potrzebuje pocieszenia, a największym pocieszeniem, jakie możemy Mu dać, jest przyprowadzenie Mu dusz. Magdaleno, przyłącz się do nas. Wy wszyscy aniołowie, przyjdźcie zobaczyć, do jakiego stanu Jezus został doprowadzony. On potrzebuje od wszystkich pocieszenia i znajduje się w takim stanie wyczerpania, że nie odrzuci nikogo. Jezu mój, gdy pijesz kielich pełny intensywnej goryczy, który przysłał Ci Ojciec Niebieski, słyszę, że jeszcze bardziej wzdychasz, jęczysz, majaczysz i mówisz przytłumionym głosem: dusze, dusze, przybywajcie, przynieście mi ukojenie i zajmijcie sobie miejsce w moim człowieczeństwie. Pragnę was, tęsknię za wami. Och, nie pozostawajcie głuche na moje wołanie, nie marnujcie moich żarliwych pragnień, mojej miłości i mojego bólu. Przyjdźcie, dusze, przyjdźcie. Majaczący Jezu, każdy Twój jęk i westchnienie są raną dla mojego serca, która nie daje mi spokoju. Biorę więc jako swoje własne Twoją krew, Twoją wolę, Twoje płomienne pragnienia i Twoją miłość i krążąc wokół nieba i ziemi, chcę pójść do wszystkich dusz, aby dać im Twoją krew jako rękojmę ich zbawienia. Chcę je do Ciebie przyprowadzić, żeby ugasić Twoje pragnienie, ostudzić Twój zapał oraz osłodzić gorycz Twojego konania. I gdy będę to czynić, Ty odprowadzaj mnie swoim wzrokiem.
Moja mamo, przychodzę do Ciebie, bo Jezus potrzebuje dusz i pragnie pocieszenia. Daj mi więc swoją matczyną dłoń i obejdźmy razem cały świat w poszukiwaniu dusz. Zamknijmy w Jego krwi uczucia, pragnienia, myśli, czyny i kroki wszystkich stworzeń. Wrzućmy w ich dusze płomienie Jego serca, ażeby mogły Mu się poddać. I tak zamkniętych w Jego krwi, przekształconych w Jego płomienie, zgromadźmy wokół Jezusa, aby osłodzić ból Jego gorzkiego konania. Mój aniele stróżu, idź przed nami, idź i przygotuj dusze, które mają otrzymać tę krew, tak aby nie było ani jednej kropli, która by nie przyniosła pożądanego efektu. Pośpieszmy się, mamo, wyruszajmy. Widzę spojrzenie Jezusa, które nam towarzyszy. Słyszę Jego powtarzający się szloch, który popędza nas do działania. A oto, mamo, przy pierwszych krokach dochodzimy już do drzwi domów, w których przebywają chorzy. Jak wielu ciska przekleństwa, złorzeczy, rozpacza, a nawet próbuje odebrać sobie życie. Ach, mamo, słyszę szlochanie Jezusa. Widzi On, jak Jego najdroższe przejawy miłości, za pomocą których przynosi duszom cierpienie, aby je do siebie upodobnić, są odpłacane obelgami. Dajmy im Jego krew, aby mógł im zapewnić niezbędną pomoc, a swoim światłem dał zrozumieć, jakie jest dobro płynące z cierpienia i podobieństwo, które nabywają do Jezusa. Wejdźmy do pomieszczeń, gdzie przebywają umierający. Moja mamo, jakież to straszne, jak wiele dusz jest bliskich upadku do piekła. Iluż z nich po grzesznym życiu chce zadać ostatni ból temu nieustannie przebijanemu sercu, koronując swój ostatni oddech aktem desperacji. Inni, związani ziemskimi więzami, nie potrafią się zdecydować, aby uczynić ostatni krok. Święta Mamo, dajmy wszystkim umierającym krew Jezusa, która zmuszając demony do ucieczki, przygotuje ich do przyjęcia ostatnich sakramentów i pozwoli im umrzeć dobrą i świętą śmiercią.
Na pocieszenie dajmy im konanie Jezusa, a gdy On będzie ich sądził, znajdzie ich okrytych własną krwią i spoczywających w swoich ramionach, a wówczas wszystkim udzieli swojego przebaczenia. O mamo, spójrz, jak ziemia pełna jest dusz, które bliskie są upadku w grzech. Jezus wybucha płaczem, widząc swoją krew narażoną na nowe profanacje. Potrzeba cudu, aby powstrzymać je przed upadkiem. Dajmy im więc krew Jezusa. W niej znajdą siłę i łaskę, aby nie popaść w grzech. Jeszcze jeden krok, o mamo. Oto dusze, które już popadły w grzech. Jezus je kocha, ale spogląda na nie z przerażeniem, ponieważ są splamione, a Jego konanie się wzmaga. Dajmy im krew Jezusa, która zawiera życie, aby mogły ponownie powstać, nawet jeszcze piękniejsze, wywołując uśmiech całego nieba i ziemi. Idźmy dalej, o mamo, do tych dusz, które grzeszą i uciekają od Jezusa, które Go obrażają i tracą nadzieję na Jego przebaczenie. Dajmy im krew Jezusa, aby usunęła znamię wiecznego potępienia i wyryła znamię zbawienia. Niech napełni ich serca po popełnionym grzechu taką nadzieją i miłością, żeby mogli pobiec do stóp Jezusa i przylgnąć do nich, nie odrywając się już nigdy więcej. Spójrz, o mamo, tutaj są dobre i niewinne dusze, które jednak znajdują wokół wiele pułapek i wiele zgorszenia. Zapieczętujmy i otoczmy ich niewinność krwią Jezusa, żeby się stała jak gdyby murem obronnym, tak aby grzech nie miał do nich dostępu. Tą krwią przepędź tych, którzy chcieliby ją splamić, zachowaj je od skazy i pozostaw czyste, tak aby Jezus mógł w nich znaleźć swoje zadowolenie i swój odpoczynek. A teraz śpieszmy się, mamo, do tych, którzy nie wyznają wiary świętego Kościoła katolickiego i do tych, którzy nie są nawet chrześcijanami, zwłaszcza do tych, którzy znajdują się na łożu śmierci. Jezus, który jest życiem wszystkim, nie jest odwzajemniany nawet najmniejszym aktem miłości i nie jest uznawany przez swoje własne stworzenia.
O mamo, dajmy im Jego krew, umieśćmy w niej wszystkich i zaprowadźmy ich wokół Jezusa, jak wiele sierot i wygnańców, którzy odnajdują swojego Ojca. W ten sposób Jezus poczuje się pocieszony w swojej gorzkiej agonii. O mamo, weźmy Jego krew i dajmy ją wszystkim. Strapionym, aby mogli otrzymać pocieszenie, ubogim, aby mogli pokochać swoje drogocenne ubóstwo, tym, którzy są kuszeni, aby mogli wywalczyć zwycięstwo, niewierzącym, aby mogła zatriumfować w nich wiara, bluźniercom, aby zmienili przekleństwa w błogosławieństwa, duchownym, aby zrozumieli swoją misję i byli godnymi kapłanami Jezusa. Dajmy ją również duszom z czyśćca, które tak bardzo szlochają i domagają się tej krwi dla swojego oswobodzenia. A teraz wzlećmy do nieba i dajmy tę krew aniołom i świętym, aby otrzymali większą chwałę, dziękowali Jezusowi i się za nas modlili. A teraz pozwól, o mamo, że również i Tobie dam tę krew dla Twojej większej chwały. Niech ta krew zaleje Cię nowym światłem oraz nowym szczęściem i od Ciebie spłynie do wszystkich stworzeń, aby wszystkim przynieść łaskę zbawienia. Na koniec daj również i mnie tę krew. Ty wiesz, jak bardzo jej potrzebuję. Oczyść mnie tą krwią, ulecz i wzbogać. Spraw, aby krążyła w moich żyłach i dała mi całe życie Jezusa, aby spłynęła do mojego serca i przemieniła je w Jego własne serce, aby upiększyła mnie tak bardzo, żeby Jezus mógł we mnie znaleźć swoje upodobanie. Konający Jezu, wydaje się, że Twoje życie dobiega kresu. Słyszę już odgłosy konania. Widzę Twoje oczy przyćmione zbliżającą się śmiercią i wszystkie Twoje najświętsze członki obumarłe. Widzę, że chwilami przestajesz oddychać i serce mi pęka z bólu. Obejmuję Cię i czuję, że jesteś zimny jak lód. Potrząsam Tobą, ale Ty nie dajesz znaku życia. Jezu, czy Ty umarłeś? Zbolała mamo, aniołowie niebiescy, przyjdźcie płakać nad Jezusem i nie pozwólcie, abym dalej bez Niego żyła, bo już dłużej nie mogę.
Przyciskam go mocno do siebie i słyszę, jak wydaje następny oddech i ponownie nie daje znaku życia. Wołam więc do niego: Jezu, Jezu, życie moje, nie umieraj. Słyszę już hałas Twoich wrogów, którzy nadchodzą, aby Cię pojmać. Kto Cię obroni w tym stanie, w którym się znajdujesz? A on, poruszony, wydaje się, że powstaje ze śmierci ku życiu. Spogląda na mnie i mówi: Córko, jesteś tutaj? Byłaś więc świadkiem moich cierpień i tak wielu śmierci, jakie poniosłem. Wiedz zatem, o córko, że w czasie tych trzech godzin gorzkiego konania zawarłem w sobie wszystkie życia wszystkich stworzeń i przeszedłem wszystkie ich cierpienia, a nawet ich śmierć, dając każdemu z nich moje własne życie. Moje konanie podtrzyma ich własne konanie. Moja gorycz i moja śmierć przemienią się dla nich w źródło słodyczy i życia. Jakże drogo kosztują mnie dusze, gdybym przynajmniej był odwzajemniony. Widziałaś więc, że gdy umierałem, zaczynałem ponownie oddychać. To były śmierci stworzeń, które w sobie odczuwałem. Mój zdyszany Jezu, ponieważ chciałeś zawrzeć w sobie również i moje życie, a więc i moją śmierć, błagam Cię w imię tego Twojego gorzkiego konania, ażebyś przyszedł i towarzyszył mi w godzinie mojej śmierci. Dałam Ci swoje serce jako schronienie i miejsce odpoczynku, swoje ramiona, aby Cię podtrzymywały. Oddałam Ci całą siebie do dyspozycji. Och, jakże chętnie oddałabym się w ręce Twoich wrogów, aby móc umrzeć zamiast Ciebie. O życie mojego serca, przyjdź w godzinie mojej śmierci oddać mi to, co ja Tobie dałam. Twoje towarzystwo, Twoje serce jako łoże i miejsce odpoczynku, Twoje ramiona jako wsparcie oraz Twój ciężki oddech, żeby zmniejszyć moje zmartwienia. W ten sposób będę mogła oddychać Twoim oddechem, który jak oczyszczające powietrze oczyści mnie z wszelkiego brudu i przygotuje do wejścia do wiecznej szczęśliwości.
A co więcej, mój słodki Jezu, dasz mojej duszy całe swoje przenajświętsze człowieczeństwo, tak, iż spoglądając na mnie, będziesz mnie widział przez siebie samego, a widząc siebie samego, nie znajdziesz niczego, za co mógłbyś mnie osądzić. Następnie wykąpiesz mnie w swojej krwi, ubierzesz w lśniące bielą szaty swojej przenajświętszej woli, przyozdobisz swoją miłością i dając mi ostatni pocałunek, pozwolisz mi wzlecieć z ziemi do nieba. A to, czego pragnę dla siebie, proszę Cię, daj wszystkim umierającym. Ale zbliżają się już Twoi wrogowie, a Ty chcesz mnie opuścić, żeby wyjść im naprzeciw. Ja zaś, przytulając się mocno do Twojego serca, już nigdy Cię nie opuszczę. Podążam za Tobą, a Ty daj mi swoje błogosławieństwo. Dziękczynienie po każdej godzinie. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymała towarzystwa, i ja przybiegłam. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię.
Tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.